Założyłem firmę mając około 20 lat. To było jakieś niecałe 7 lat temu. I pracowałem wtedy jeszcze na etacie, na dosyć niskim stanowisku w firmie meblowej. Zajmowałem się tam sprzedażą i marketingiem i podjąłem decyzję, że zakładam firmę. Założyłem na początek agencję reklamową Ententa, potem do tego doszła agencja interaktywna Fnetica i od początku nieświadomie stosowałem to coś przy zdobywaniu klientów. Zacząłem od zera. Miałem w portfelu jakieś przysłowiowe 200 zł. Nie miałem żadnego kapitału, żadnych środków, żadnych znajomości, kontaktów, nic nie miałem. Ale miałem to coś. I tak jak mówię, robiłem to nieświadomie na początku. Stosując to coś, zdobywaliśmy naszych pierwszych klientów, sami do nas przychodzili. Nie robiłem tego specjalnie. Potem założyłem też biuletyn. I również w biuletynie stosowałem to coś, co sprawiło, że pomimo iż byłem tak naprawdę początkujący, to bardzo szybko stałem się znany w branży. Co jest, do dzisiaj mnie to dziwi, tak naprawdę. I w biuletynie, stosując to coś, także przyciągaliśmy, tak jak tam klientów do nas, tak tutaj czytelników na biuletyn. Także nawet nie stosowałem jakichś wysublimowanych metod budowania listy adresowej, a mimo to ludzie, czytelnicy zapisywali się na nasz biuletyn. Mieliśmy poczytny biuletyn, a click-through rate w tym biuletynie sięgało 40% nawet. Co wynikało oczywiście po części z młodej listy, ale też po części z tego czegoś. I nawet kiedy już lista była starsza, miała już trochę i to nie powinno być 40%, to nadal takie wyniki też zdarzało się, że osiągaliśmy. I w pewnym momencie zrobiliśmy głupstwo. Doszliśmy do takiego dziwnego wniosku, wyrobiliśmy sobie taką teorię, że w sumie to coś jest trochę niebezpieczne. Że w sumie może warto grać bezpiecznie właśnie, że warto robić coś, co będzie akceptowalne i że kiedy zaczniemy to robić i odrzucimy to coś, to okaże się, że przyjdą do nas innego rodzaju klienci. Wtedy obsługiwaliśmy, tak jak dziś, głównie małe firmy. Zdarzały się czasem średnie firmy albo i duże. Mieliśmy też paru dużych klientów. Nie wiedzieliśmy tak naprawdę, kto czyta nasz biuletyn, więc myśleliśmy, że jak odrzucimy to coś, to w tym biuletynie znajdziemy też innego rodzaju klientów, ich przyciągniemy. Ale okazało się coś zgoła odmiennego. Notabene to, że nie wiedzieliśmy, kto nas czyta, to jest aspekt tego, o czym mówiłem w poprzednim nagraniu, że nie zrobiliśmy rozpoznania frontu.
Czyli nie zbadaliśmy, kto tam jest. I kiedy odrzuciliśmy to coś, spadło zainteresowanie naszą firmą, spadło click-through rate do poziomu paru procent, spadła liczba klientów, mniej zapytań ofertowych otrzymywaliśmy i spadła sprzedaż. I zastanawiałem się, co z tym zrobić. No doszliśmy do wniosku, że chyba jednak trzeba wrócić do tego czegoś, że ten eksperyment się nie udał. Trwał on wiele miesięcy, to jest wiele miesięcy, które można powiedzieć zostało takich sprzątniętych z mojego życiorysu i wiele miesięcy, które można było zaoszczędzić. Gdybym to wtedy wiedział, tak jak ty się tego dzisiaj ode mnie dowiesz. Zaczęliśmy znowu stosować to coś. Okazało się, że współczynniki skuteczności wzrosły. To już prowadziłem wtedy już firmę kilka lat. Nie jestem pewny, czy to były 3 lata, 4 lata, coś w tym stylu. Współczynniki skuteczności wzrosły, wzrosła sprzedaż, jednak nie do tego poziomu, co było wcześniej. Okazało się, że niestety spaliliśmy naszą listę adresową. Jednak zachęceni tym, rozmawiałem wtedy ze wspólniczką, już miałem wspólniczkę, zachęceni tym, że zastosowanie tego czegoś pomogło, postanowiliśmy stosować to jeszcze intensywniej. Zaczęliśmy to więc robić na całego i co się okazało? Udało się odbudować relację z naszą listą adresową. Okazało się, że click-through rate znowu poszybowało do bardzo dużych wartości, wprawdzie nie takich jak wcześniej, ale też lista adresowa już była dużo starsza. Więc po części, w znacznej mierze, można tak powiedzieć, w znacznej mierze udało się odbudować to, co straciliśmy przez mój idiotyczny eksperyment. To jest największy błąd, jaki w życiu popełniłem, rezygnacja z tego czegoś. Dlatego chcę się tym z tobą dzisiaj podzielić jeszcze w moich darmowych materiałach, bo wiem, że to jest tak ważne i że to jest różnicą pomiędzy liderami rynku, a tymi, którzy są naśladowcami w każdym rynku. Każdy prawdziwy szogun ma to coś. Zrobiłem sobie specjalną notatkę i zanotowałem sobie, kto ma to coś. Więc to coś stosują świadomie lub nieświadomie, w mniejszym lub większym stopniu najpopularniejsze firmy, najlepiej zarabiający autorzy, najbardziej poczytni blogerzy również, sportowcy, na przykład Ronaldo, celebryci, Cejrowski, Wojciechowska, Ewa Minge, Kuba Wojewódzki, piosenkarze Edyta Górniak, Doda, Lady Gaga, Michał Wiśniewski i wielu innych, prezesi Steve Jobs, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Gary Bean, Sergey Page, autorzy bestsellerów, autora chyba powiedziałem, <laughs> agencje reklamowe w najlepszych reklamach, jak na przykład ostatnia reklama PZU z tym poważnym panem z lat 70. Reklama Danio, Reklamy Telekomunikacji Polskiej, obecnie Orange, z mózgiem i sercem, a także liderzy, najwięksi przywódcy, tacy jak Józef Piłsudski, Lech Wałęsa, Margaret Thatcher, Lincoln czy Jan Paweł II, a także wielu naszych klientów, tutaj i partnerów w szczególności. Paweł Królak, Damian Redmer, Rafał Przyborowski, Gunnar Karlestam. Być może będę miał okazję pokazać Ci jeszcze ich przykłady w kolejnych nagraniach albo na szkoleniu, które się szykuje. Nadal jednak nie powiedziałem Ci, co to jest to coś. Wiele osób się tego bardzo obawia, nie uczą tego czegoś w szkołach, wręcz przeciwnie, uczą czegoś odwrotnego, dlatego tak mało osób to stosuje. Mnie, co ciekawe, właśnie tego w szkole między innymi nauczono, także w rodzinie się tego nauczyłem. Jednak większość szkół oducza tego. Wręcz przeciwnie właśnie uczy. Stosują to tylko liderzy, stosuje to górna półka 0,01% firm, prezesów, autorów. Więc co to jest to coś, co mają tylko nieliczni? Ma lekko, bo nadal ci nie powiem. Najpierw omówię, czym to coś się charakteryzuje i to jest wartość dla ciebie w tym momencie. Tutaj konkretna treść dla ciebie do zastosowania w twojej firmie, a na końcu powiem, czym jest to coś, co jest wspólnym mianownikiem dla następujących rzeczy. Więc jeżeli chcesz mieć to coś, to musisz mieć po pierwsze silne przekonania, czyli własną jakąś ideologię. Co to daje? Co mają dać ci silne przekonania w biznesie? Otóż silne przekonania, jeżeli zaczniesz je komunikować w swoim marketingu, one powodują polaryzację rynku. To znaczy, że część ludzi zaczyna cię nie lubić, a inni ludzie zaczynają cię uwielbiać. Albo do części ludzi to nie przemawia, a do części ludzi bardzo przemawia. Co jest alternatywą dla takiego podejścia? Alternatywą jest to, że wszystkim jesteś obojętny po prostu, że ani to do nikogo przemawia, ani to do nikogo nie przemawia, ani nikt cię lubi, ani nikt cię nie lubi. Więc przestajesz być obojętny, przestajesz być neutralny i zaczynasz się wyróżniać. O to przecież chodzi. Kolejna kwestia to własna nomenklatura, czyli własny żargon. Ludzie, jeżeli zaczniesz stosować własną nomenklaturę, zaczynają podążać za tobą. Wtedy to ty nazywasz rzeczy jak Adam, tworzysz pojęcia, wyznaczasz standardy w związku z tym. Inni odnoszą się do ciebie, posługują się twoimi pojęciami. Odnoszą się do ciebie choćby tylko w swoim umyśle, mogą o tym nie rozmawiać z innymi, ale tworzysz nowe pojęcia w głowie swoich klientów, nazywasz pewne rzeczy, które wcześniej mogły być w ogóle nawet nie nazwane, albo nazywasz je w inny sposób, dzięki czemu dajesz takie poczucie nowości, że to jest coś świeżego, że o tym jeszcze nie wiedziałem, o tym nie słyszałem, chociażby to nawet była rzecz wcześniej nazwana. To dajesz takie poczucie, że o kurczę, to mi otworzyło jakąś klapkę w głowie.
Stajesz się w tym momencie liderem. Ludzie zaczynają podążać za tobą. Trzeci element to opowiadanie historii, czyli własne przypowieści. Dlaczego masz opowiadać jakieś historie? Otóż historie to jest najpotężniejsza metoda przekonywania we wszechświecie. Nie ma potężniejszej. I to niezależnie od sztuczek perswazji. Historie właśnie wciągają, intrygują. To jest metoda komunikacji stosowana jeszcze przed słowem pisanym. Ludzie komunikowali się, przekazywali sobie z pokolenia na pokolenie różne treści, przekonania, mądrości poprzez historię. Historia maluje obraz w głowie. I to jest klucz, ponieważ my, jako ludzie, wierzymy w to najbardziej, co jest naszym doświadczeniem. A jeżeli komuś namalujesz obraz w głowie, to ma on w tym momencie wirtualne, zwirtualizowane, ale doświadczenie. I nasz umysł podświadomy nie rozróżnia pomiędzy, tak do końca, pomiędzy tym prawdziwym doświadczeniem, a wirtualnym doświadczeniem. Nawet były badania psychologiczne na ten temat robione, które pokazywały, że urojone przeżycie, urojone wspomnienie wywołuje tak samo silne przekonanie, jak wspomnienie rzeczy, która wydarzyła się naprawdę. Żebyś to jeszcze lepiej poczuł, to podam Ci to właśnie na przykładzie konkretnej historii, odpowiedzi na obiekcje. Jeżeli klient powie mi na przykład, że to szkolenie jest bardzo fajne, ale no nie mam pieniędzy, jest za drogie, to wtedy mogę mu powiedzieć, ale powinieneś zainwestować, bo dzięki temu twój biznes się rozwinie. Czyli mogę wprost odpowiedzieć na jego obiekcję jakimś argumentem perswazyjnym. Albo mogę opowiedzieć historię. Mogę powiedzieć, że okej, rozumiem, wiadomo, że można też skorzystać z jakiegoś innego, tańszego szkolenia, ale prawda jest taka, że znałem pewnego człowieka, jest to mój obecnie stały klient, który na początku też właśnie nie czuł się w porządku z tym, żeby zainwestować 1000 złotych czy kilka tysięcy złotych w szkolenie, ale w momencie, kiedy spróbował jednego mojego szkolenia, ponieważ dałem mu je wtedy na kredyt, czego obecnie dzisiaj nie robię, ale wtedy zaryzykowałem, on je obejrzał i kupił je i obecnie kupuje każde moje następne szkolenie. Jego biznes rozwija się tak szybko, że zarabia na te szkolenia, które oglądał. Więc w momencie, kiedy opowiem taką historię, to zauważ, że nie odpowiadam wprost na czyjąś obiekcję, nawet przyznaję rację temu klientowi. Mówię, no faktycznie, no to może być za drogie, ale tą historią maluję pewien obraz, który na tę obiekcję odpowiada. Więc opowiadanie historii, mimo że to czasami wymaga większego wysiłku, jest potężne po prostu. I druga bardzo ważna rzecz, że opowiadając historię dajesz się poznać. Kupujemy chętnie u tego, kogo znamy. Więc opowiedz chociażby swoją historię, albo historię swojej firmy, historię swojego produktu. To są rzeczy, które sprawiają, że nawiązujemy więź. Empatyczne podejście, czyli wyrażanie troski.
To jest kolejna metoda, czwarta, i ludzie czują, że się o nich troszczysz. Dzięki temu cię lubią, dzięki temu ci ufają i kupują u tego, kogo lubią i komu ufają. Jedna sprawa, że to musi być autentyczne. Nie możesz tego udawać. Musisz być autentyczny, autentycznie troszczyć się o ludzi, o swoich klientów. W momencie, kiedy przestajesz się troszczyć o swoich klientów, to zauważalnie twoja sprzedaż spada. W tym momencie robisz gorszy marketing, to jest naturalne. To tak działa po prostu, ponieważ z obfitości naszego serca wynikają nasze działania. Więc ta troska po prostu działa. Jeżeli kochamy swoich klientów, to mamy lepszy marketing. To takie proste. Piąta metoda to wyrażanie swoich emocji. Ja bym to nazwał mocne słowa. Naturalnie lubię używać mocnych, dobitnych słów. Niektórzy natomiast lubią owijać w sreberko i uprawiać takie słowne pitu-pitu, szanowni państwo, chcielibyśmy uprzejmie zakomunikować, aczkolwiek lekko się obawiamy i troszkę mamy wątpliwości, czy moglibyśmy zająć państwu 5 minut czasu. Jako iż postanowiliśmy, że może jednak warto zaryzykować, aby zająć państwu 5 minut czasu, postanowiliśmy, aby mimo wszystko być może zadać to pytanie i zakomunikować pewną istotną kwestię, że chcielibyśmy, no i to jest właśnie taka komunikacja, tak? Podałem tutaj na przykładzie. Więc ty wyrażaj swoje emocje i mów, co myślisz. Jesteś inny niż wszyscy, wzbudzasz emocje. Ludzie chcą odczuwać emocje. Więc jeżeli będziesz je wzbudzał, to ludzie będą lgnęli do ciebie. Dlatego właśnie oglądamy czasami nawet głupoty, czy czytamy głupoty, takie jak komedie, horrory, romanse, ponieważ tam są emocje. I w końcu szósta sprawa, szósta metoda to jest kierowanie się misją. Koncentracja na powołaniu, innymi słowami. Ja nazywam misję powołaniem. Moim zdaniem powołanie lepiej oddaje to niż misja. I kiedy kierujesz się misją, ty masz cel, ludzie podążają za tobą. Po prostu. Tak to działa. Kiedy nie masz tego celu, rozdrabniasz się i z kolei podążasz za tymi, którzy mają cel. To jest naturalne. Na przykład wtedy współpracujesz z każdym, kto się do ciebie zgłosi. Chwytasz się 10 srok za ogon. Tak, robisz 20 biznesów naraz, bo robisz biznes z każdym, kto do ciebie przyjdzie, przyjmujesz każde zlecenie, nawet to, które nie wpisuje się w twój przedmiot działalności i tak dalej, i tak dalej. Generalnie brak konsekwencji, zamiast realizować swoje konkretne zadania, to skaczesz od bandy do bandy. Efekt jest taki, że nie służysz skutecznie swoim klientom, ponieważ nie pracujesz stricte nad swoją misją, nad swoim powołaniem, nad tym wąskim kierunkiem, który sobie wytyczyłeś. Nie masz laserowej koncentracji. Ja to nazywam laserową koncentracją i to również się przekłada na marketing i sprzedaż. Natomiast jeśli masz tę misję, to masz wysokie standardy, ponieważ wszystkie swoje środki angażujesz w ten jeden cel. I moim na przykład jednym celem są przedsiębiorcy w Polsce. Ja angażuję wszystkie swoje środki dla ciebie i dla pozostałych naszych czytelników i widzów.
Nie robię 20 biznesów naraz. I to daje się odczuć, ponieważ to, co robisz, widać, że robisz z pasją, więc to nie od pasji się zaczyna. Pasja jest efektem ubocznym powołania. Teraz omówiliśmy 6 różnych metod, które dotyczą tego czegoś. X. Co jest tym X-em? Czym jest to coś? Uwaga, uwaga. To coś, jak zaraz ci zdradzę, co to jest, może ci się to wyda nawet, kto wie, oczywiste, może nie będzie to dla ciebie odkrycie Ameryki, ale to nie szkodzi, ponieważ to jest bardzo potężne i weź to sobie do serca. To jest silna osobowość. Silna osobowość jest kluczem. Jak widzisz, ona ma bardzo wiele elementów. Dużo czasu zajęło mi odkrycie tego, że to właśnie o osobowość chodzi. To jest jedyna rzecz, która łączy wszystkich liderów świata, i tych negatywnych, i tych pozytywnych. To jest najważniejsza rzecz, aby klienta przekonać do siebie. I na podstawie tego wypracowałem swoją własną metodę, którą nazywam marketingiem osobowościowym. Kluczem w marketingu osobowościowym jest, tak jak wcześniej mówiłem, autentyczność. Jeżeli nie będziesz w tym autentyczny, lecz będziesz udawać kogoś, kim nie jesteś, albo udawać, że kochasz swojego klienta, no to może to nie wyjść zbyt dobrze. Natomiast jeżeli będziesz to robił ze swojego serca po prostu, jednocześnie łącząc profesjonalizm, czy intelekt i serce, to osiągniesz sukces.